Dzisiejszy film z pewnością będzie zaliczał się do kategorii tych bardziej kontrowersyjnych.
Nice.
Dzisiaj włożę kij w mrowisko oraz postaram się wyjaśnić pewne nieporozumienia bądź nawet pewne mity na temat prostych pleców, prostego kręgosłupa w trakcie wykonywania różnorakich ćwiczeń na siłowni, ale i nie tylko. Nie wiem jeszcze, jak wyjdzie długi ten film, ale już teraz zachęcam Cię, abyś obejrzał go do końca, ponieważ w tym temacie jest mnóstwo ciekawostek, mnóstwo nieporozumień, które dobrze byłoby sobie wyjaśnić. Wśród osób trenujących, ćwiczących na siłowniach, na świeżym powietrzu, obojętnie gdzie, w środowisku fizjoterapeutów i lekarzy, panuje powszechne przekonanie, całe szczęście już mniej, ale dalej, że zginanie pleców jest szkodliwe i prowadzi do kontuzji. Mówi się, że zgięte plecy podczas ćwiczeń, szczególnie przy dźwiganiu dodatkowego obciążenia, naraża nas na większe ryzyko powstania kontuzji i jednoczesnego bólu pleców. A pogląd ten jest często powtarzany bez głębszego uzasadnienia naukowego i mało kto jest w stanie przedstawić rzetelne argumenty bądź jakiekolwiek dowody na ten temat. Dlatego między innymi powstał ten film, ponieważ tematyka prostych pleców oraz ćwiczeń wykonywanych z tą pozycją stała się dosyć popularna w przestrzeni internetowej. W mediach społecznościowych obserwujemy różnego rodzaju filmiki osób dźwigających ogromne ciężary i często mogłoby się wydawać w niebezpiecznych pozycjach. W komentarzach natomiast toczą się bitwy. Źle, nie tak, nie rób tak, za 20 lat będą bolały cię plecy, jeśli tak robisz, to złamiesz sobie kręgosłup i tego typu komentarze często powielają się pod wieloma filmikami. Nie tylko internety mają tutaj swój wkład, ale również zakłady pracy i różne, często straszące grafiki odnośnie prawidłowej techniki podnoszenia czy dźwigania jakichś ciężarów, jakichś przedmiotów w trakcie wykonywania pracy. Przykładowo w Wielkiej Brytanii ponad 50 lat temu wprowadzono przepisy dotyczące bezpieczeństwa i higieny pracy oraz obowiązkowe szkolenia w zakresie obsługi ręcznej, tak aby chronić pracowników przed nieuczciwymi i niebezpiecznymi środowiskami pracy oraz praktykami, które powinny chronić pracodawców przed pozwami i nieuczciwymi praktykami ze strony pracowników. Przepisy te stanowią, że wszyscy pracodawcy muszą regularnie edukować i szkolić swoich pracowników zarówno na tych stanowiskach fizycznych, jak i tych stanowiskach niefizycznych w zakresie znaczenia i potrzeby prawidłowej postawy, ergonomii miejsca pracy i techniki bezpiecznego podnoszenia ciężarów. Oznaczało to, że wszyscy pracownicy zostali przeszkoleni, aby podnosić przedmioty ważące ponad 10 kg blisko ciała, z prostym kręgosłupem, aby uniknąć ryzyka kontuzji i bólu pleców. W teorii? Super zamysł. Przecież możemy ograniczyć kontuzję, nauczyć ludzi, jak odpowiednio dźwigać ciężary, tym samym poprawić ich jakość życia. Ale jednak w praktyce coś nie pykło i okazuje się, że przepisy i szkolenia nie zmniejszyły częstotliwości występowania bólu pleców lub urazów w miejscu pracy. I pojawiają się teraz kluczowe pytania, dlaczego wytyczne, dlaczego szkolenia, edukacje nie przyniosły oczekiwanych rezultatów, to znaczy nie zmniejszyły liczby przypadków bólu pleców lub kontuzji w miejscu pracy przez pracowników.
A więc dlaczego te wytyczne nie zadziałały? Ponieważ ból pleców oraz kontuzje pojawiające się w tym obszarze są bardzo często wieloczynnikowe i nie można ich łatwo rozwiązać po prostu ucząc bądź prosząc ludzi, aby podjęli działania w określony sposób. No i finalnie pikanterii do całego tematu dodają opozycyjne obozy, z jednej strony obrońcy prostych pleców, a z drugiej strony rycerze nieoptymalnego treningu. I te dwa przeciwne obozy ciągle kłócą i walczą ze sobą w komentarzach o to, kto ma rację. A może prawda leży po środku? Zanim przejdziemy do bardziej szczegółowego omówienia tematu, to warto zauważyć, jak wygląda ludzki kręgosłup. Już na pierwszy rzut oka można zauważyć, że ma on naturalne krzywizny, zwane kifozą piersiową i lordozą lędźwiową. Oznacza to, że kręgosłup nie jest prosty. Gdyby miał być prosty, to by był zbudowany jak kość udowa. Po drugie, kręgosłup zbudowany jest z kręgów, które są ruchome. Oznacza to, że kręgosłup jest stworzony do ruchu, zginania, prostowania i rotacji. Skoro już wiemy, że kręgosłup został zbudowany do ruchu i powinien się ruszać, to odpowiedzmy sobie na pytanie, czym jest neutralny kręgosłup. Nie jest on tym, czym myślisz, czyli nie jest on prostymi plecami. Ponieważ neutralny kręgosłup został zdefiniowany jako zakres ruchu lub strefa, w której otaczające pasywne struktury zapewniają minimalne ograniczenie ruchu. Chociaż czasami właśnie postrzegamy go jako pojedynczą pozycję w płaszczyźnie strzałkowej, to neutralny kręgosłup istnieje w pewnym zakresie lub w pewnej strefie, która wynosi u zdrowych osób dorosłych około 20 stopni zgięcia w kręgosłupie lędźwiowym. Wiemy już, że kręgosłup powinien się ruszać. Wiemy również, że neutralną pozycją kręgosłupa tak naprawdę nie jest usilne utrzymywanie go w prostej linii. A więc teraz odpowiedzmy na pytanie, czy kręgosłup pozostaje prosty przy ćwiczeniach? Czy możemy utrzymać neutralny kręgosłup? Podczas gdy utrzymywanie neutralnego kręgosłupa jest konsekwentnie uwzględniane w modelach dźwigania technicznego w różnego rodzaju ćwiczeniach na siłowni, dowody sugerują, że kręgosłup wygina się poza strefę neutralną podczas wykonywania ćwiczeń. Na przykład w pozycji startowej do martwego ciągu wyczynowi ciężarowcy i trójboiści zginają kręgosłup lędźwiowy o około 25 stopni z różnicami wahającymi się o 11 stopni w stosunku do pozycji stojącej. Informacje te sugerują, że doświadczeni ciężarowcy stosują strategię ruchu, w którą wchodzi znaczne zgięcie odcinka lędźwiowego kręgosłupa podczas wykonywania tradycyjnych ćwiczeń siłowych. Chociaż we wspomnianym badaniu nie określono strefy neutralnej kręgosłupa dla każdego uczestnika, to na podstawie zgięcia w strefie neutralnej w trakcie ruchu u zdrowych osób jest bardzo prawdopodobne, że doświadczeni ciężarowcy nie utrzymują neutralnego kręgosłupa podczas wykonywania ćwiczeń takich jak martwe ciągi, przysiady czy wyciskanie nad głowę.
Idąc dalej, to pozycja neutralnego kręgosłupa również nie wydaje się być przyjmowana podczas ćwiczeń, podczas zawodów typu strongman. Jeśli sięgniesz pamięcią do czasu świetności polskich strongmanów, to zauważysz, że w trakcie zadań, w trakcie konkurencji zawodnicy wydają się wyczerpywać zdolności wyginania odcinka lędźwiowego kręgosłupa w celu podniesienia ciężkich i często nieporęcznych obciążeń związanych z daną dyscypliną sportową.
Mariusz Pudzianowski of Poland. Well, the misfortune of Jesse Marunde and Dominic Purdu and the carry. Look at Mariusz Verge of a third world's strongest man title. If he could pass the 70-meter mark, he'll claim a place in history with a very elite group of strongmen. And it looks like Mariusz Pudzianowski.
Oprócz tego w badaniach, w których instruowano uczestników, aby utrzymywali neutralną, lordotyczną postawę odcinka lędźwiowego podczas badań związanych z podnoszeniem ciężarów, to wciąż rejestruje się znaczne zgięcie kręgosłupa. Oznacza to, że pomimo starań o utrzymanie tej w teorii prawidłowej, neutralnej postawy kręgosłupa podczas dźwigania ciężarów, to tak czy siak te zgięcie występuje i tak naprawdę jest nieuniknione, nawet w momencie, kiedy uczestnicy są instruowani, aby tego nie robili. Wiemy już, że kręgosłup został stworzony z ruchomych części, a więc sam w sobie kręgosłup powinien się ruszać. Wiemy również, że neutralna pozycja kręgosłupa nie jest tym, czym nam się wydaje. A przed chwilą właśnie dowiedziałeś bądź dowiedziałaś się, że tak naprawdę niemożliwe utrzymanie jest tej neutralnej pozycji kręgosłupa. No i skoro wiemy, że nawet pomimo najszczerszych chęci utrzymanie prostych pleców podczas różnego rodzaju ćwiczeń może być niemożliwe, to pojawia się pytanie, czy zgięty kręgosłup to większe ryzyko kontuzji bądź urazu. Po pierwsze, to pełne zgięcie kręgosłupa może być problematyczne, ponieważ kręgosłup w pełnym zgięciu może mieć znacznie mniejszą wytrzymałość na siły ściskające. Podkreśla to potencjalne zagrożenia dla kręgosłupa podczas obciążania go w takiej pozycji. Po drugie, to podnoszenie ciężarów ze zgiętym kręgosłupem może wywołać napięcie na tylne więzadła kręgosłupa, co może zwiększyć ryzyko urazu. Jednakże, i to jest słowo klucz, jednakże umiarkowane zgięcie kręgosłupa podczas dźwigania ciężarów, różnego rodzaju ćwiczeń, może przynosić pewne korzyści i poprawiać wydajność sportową. Dzieje się tak ze względu na zmniejszone siły, które oddziałowują na kręgosłup oraz lepiej pracujące mięśnie w tej pozycji. To znaczy, że jesteśmy w stanie wygenerować więcej siły przy tej pozycji, aniżeli starając się usilnie utrzymać ten neutralny, aka prosty kręgosłup. Wykonywanie ćwiczeń z pełnym zgięciem w odcinku lędźwiowym prawdopodobnie nie zapewniłoby żadnych dodatkowych korzyści, zwłaszcza pod kątem sportowym. Podsumowując ten i poprzedni rozdział, to nieuniknione jest utrzymanie neutralnej pozycji kręgosłupa. Nie ma wystarczających dowodów na to, że utrzymanie kręgosłupa w tej pozycji neutralnej zmniejsza ryzyko urazu bądź wystąpienia kontuzji podczas wykonywania ćwiczeń. W środowiskach sportowych, gdzie wydajność zależy od zdolności do podnoszenia ciężarów, brakuje badań potwierdzających, że wyginanie odcinka lędźwiowego jest czynnikiem ryzyka bólu dolnego odcinka kręgosłupa. W istniejących badaniach epidemiologicznych mało uwagi poświęca się zgięciu odcinka lędźwiowego, co sprawia, że trudno jest ocenić jego wpływ na występowanie kontuzji czy urazu, zwłaszcza w odcinku lędźwiowym.
Pomimo tego, że zginanie dolnej części pleców podczas różnego rodzaju ćwiczeń siłowych nie wydaje się być bezpośrednim czynnikiem ryzyka urazu oraz kontuzji, to zalecam sugerować się zdrowym rozsądkiem. Nie bójmy się umiarkowanego zgięcia kręgosłupa, ale nie sugerowałbym również dźwigania maksymalnych obciążeń z maksymalnym zgięciem kręgosłupa. Dochodzimy do tak naprawdę ostatniego akapitu w tym temacie i jednocześnie prawdopodobnie najbardziej ważnego w kontekście prewencji urazów i kontuzji. Wiemy, że pomimo usilnych chęci nie możemy utrzymać neutralnego kręgosłupa w trakcie różnych ćwiczeń, jak na przykład martwy ciąg, ale jednocześnie w pełni zgięty kręgosłup może potencjalnie zwiększać ryzyko wystąpienia kontuzji czy urazu. Przy jednoczesnym, bo to trzeba zaznaczyć, przy jednoczesnym braku zwiększonych korzyści z tego ruchu. Dlaczego więc obserwuje się ludzi dźwigających ogromne ciężary w dużym zgięciu kręgosłupa i którym nic nie dolega? Najprawdopodobniejszą odpowiedzią jest właśnie load management, czyli zarządzanie obciążeniem. Nasze ciało i jego tkanki mają pewną pojemność, pewne maximum capacity, które są w stanie tolerować. Dobrym przykładem jest tutaj wzięcie oddechu i zejście pod wodę.
Hello, how are you? I am under the water.
I każdy z nas jest w stanie wytrzymać tam jakiś czas. Mniej, więcej, to wszystko zależy od stopnia naszego przygotowania, wytrenowania. Jeśli za dużo czasu jak na twój obecny poziom wytrenowania spędzisz pod wodą, to zacznie ci brakować tlenu, co spowoduje, że możesz stracić przytomność i w konsekwencji się utopić.
Please help me. Here to.
A to jest analogią do wystąpienia kontuzji bądź urazu w trakcie wykonywania ćwiczeń. Dlatego obserwujemy ludzi, którzy są w stanie pracować na dużych zgięciach kręgosłupa w dosyć bezpieczny sposób, ponieważ są oni przygotowani do tego rodzaju pracy. Ich ciała są zaadaptowane do danego rodzaju wysiłku. Nikt z nich prawdopodobnie na pierwszym treningu nie zakładał 200 kg na sztangę i próbował dźwigać z maksymalnie zgiętym kręgosłupem. Dlatego tak ważna jest progresja we wszystkim, co robimy. A więc ciało z czasem staje się silniejsze w określonym wzorcu, co czyni je bardziej odpornym i bardziej bezpiecznym na konkretne wysiłki. Jeśli nigdy w życiu nie biegałeś i postanowisz przebiec maraton, to jest większa szansa, że w trakcie tego biegu coś ci się stanie. Tak samo jeśli nigdy nie jeździłeś autem i nagle dostaniesz furę i wyjedziesz na miasto. Prawdopodobnie skończy się to źle.
What? You can't park your car here, ma'am.
Are you blind?
Ma'am, move your car.
The hell are you some kind of
Dlatego w każdym procesie treningowym ważny jest proces periodyzacji i programowania treningowego. Trzeba wiedzieć, kiedy można przycisnąć, a kiedy trzeba dać sobie na luz. Koniec końców nie możemy jednoznacznie stwierdzić, że zgięty kręgosłup jest zły i powoduje zwiększone ryzyko urazów czy kontuzji. Należy jednak pamiętać, że kręgosłup został stworzony do ruchu i ruch zgięcia jest całkowicie naturalny i w pełni zdrowy, co więcej, jest pożądany.
Zachowajmy jednak zdrowy rozsądek, pamiętając, że w pełni zgięty kręgosłup może powodować zmniejszoną tolerancję na przyjmowanie obciążeń, zwłaszcza związanych z siłami ścinającymi. Pamiętaj, że nawet na zgiętym kręgosłupie można dźwigać solidne ciężary, tylko kluczowy jest tutaj proces progresji oraz adaptacji do tego wysiłku. Miej również z tyłu głowy fakt, że nawet jak chcesz trzymać neutralny kręgosłup, proste plecy, to i tak najprawdopodobniej kręgosłup sam się będzie zginał tyle, ile potrzebuje, więc nie spinaj się zbytnio przy tym. No i pamiętaj, że poprzez utrzymanie zgiętych pleców wzrośnie Twój potencjał do generowania siły. Jest to ruch jak każdy inny. Możesz go trenować, możesz go wzmacniać, ale zachowaj w tym wszystkim umiar i stopniowo podejdź do tego tematu. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za Twój czas i do następnego.